Siema Więc ze mną jest dzisiaj Rajraku, a ja oh, jestem paczai. z nim. W syna, jak to się nazywa, Wierczacie I dziś dostaliśmy sprawę, że w Bakrumsach jest dealer. Dlatego przyszliśmy go złapać. O nie. O! W końcu widzę i słyszę. Nice! Hello! Weź nie uciekaj, szybi! Odcinek mamy nagrywać. O kurde! Skakać mogę! Lecimy Garsmod Mod. Witam. Chodź tu! Ale tu jest grubas! O! Nie ma go! Kurva carbine. Where's something down there we're not gonna go? I'm not here we go. Guys, if we have a flashlight, we follow this path. Oh, cool. Can't find those. Yeah. There's no roof work. Back. Let's go down. Let's go down here. Let's go to the corner. What's this lead to? What is this? <laughs> uh, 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 no, Smiler. Smiler. Guys, it's not gonna kill you. Watch. Uh. Watch me. It's actually it just disappeared. It just oh, cool disappeared. So. It's not real. Uh. Oh. Oh yeah. What? That was scary. <laughs> what? What? Guys. Okay, i was gonna wear now. Mm. Um, I think those What the fuck, you? amigo? <laughs> no jump scares. We're just no. Co

Gości medytuje To jest ten dealer Mamy dealera Zabezpiecz towar Dawaj, dawaj tu nie mogę kłócać Ty zniknął Kurde, uciekł nam Tam Na pewno tam uciekł Ej, bicie serca słychać też słyszę. Tak zza trzeba się wychylić. No. Guys, where's go. Come on, you're so Oh yeah, this is a single player. <laughs> oh, yeah. <gasps> oh my God! Oh my. God. Smiler. Why did that jump scare me? Just forward that. What way. the heck? Yeah, you what? pick up the flashlight. <gasps> oh you you pick up flash the flashlight. Oh no. But this is this is doesn't activate in that fucking. Oh no. Why did that ahead. jump scare me?

<laughs> should it, we shouldn't fold that. shouldn't do that. Why should we do that? Bro, why should you do this? You say you liked it, but. <laughs> <you> <laughs> not. Smiler! Smiler! Oh, smiler! Oh shoot, shoot, shoot it! Shoot it! Shoot it! Shoot it! Oh, he's I need right there! Go, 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 go! I see him moving right now. Oh guys, go this Hello. way. Hello. Oh, Uh there's a way right oh, down here. Uh, smile smiler. Next. her uh, next. Oh, oh, like, no, They're all like our face. they all like hey, hey. <sighs> <laughs> Guys, go go go. Right! <laughs> Oef! Ta... Oh no, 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 Oh, we gaan. Goed aan, we gaan. Goed aan, we gaan. Oh! Uh. Oh, Hey! No! Oh. Uh. My problem. Oh, ga even kijken. Er. Ik ga even kijken. Ik ga even kijken. Ik ga even Oh. Ik ga even kijken. Ik ga even kijken. Ik ga even kijken. Ik ga even kijken. Ik ga even Oh Ik oh <laughs> hello oh no guys yeah. okay guys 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 hello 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 okay let's go oh my we God. go over there, there. Go. we go over there we go fucking over there hello we go the no, the please i'm yanking your avatar cuz i've been looking yet. for that avatar for a while if, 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 if i've wanted it i've been looking for it for a while we've not run shut the fuck up Everyone close in this Wait, avatar. A child crying? I'm i a... know the child's crying but like it brings me joy but Why I mean it's brushes? annoying after a Just while How do I put it in my hand? Eh, shimmy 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 Night I put it in my hand? I like collecting Milsim oh, I got it Let's go it Let's go Oh! Jump scare, oh, why do I jump scare watch out for Uncle Larry on his mop <laughs> oh. yeah, head. He's thing. off his match, yeah, <laughs> bro. Right what the right fuck? Oh, again. Oh, hello! this way. I just realized oopsie, oopsie. I have my name off all oh it. Oopsie whippedie. Ah! <laughs> Smiler. That means we're going the right way. I'm gonna run up on you. I'm going do you dirty. Hey, we got six months. Hi, Mr. Smiley. Hi, Mr. Smiler. we have done it!

kurde, ale miałem laga Tędy się nie zmieścimy Ty wyobraź sobie z całą klasą grać w takie bakrumsy No a my, my kurde, my bakrumsy już mamy w moim palcu No, Szymi, <coughs> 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 rajraku! Weźmy się, chodźmy po prostu osobno. Czemu? z żołnierzami, przyjść po diler na a, a nie chodzić z jakąś grupą. Tak dokładnie. Yeah. Ej Co? Tam gdzie my idziemy, tam też oni idą. To chodźmy tam, chodź. Dobra. Kurde, zaplątałem się w kabel. Ej, ej, ej. O, Co? siema. Ej, ale ty wiesz, że to jest jakby takie. że będziemy krążyć w kółko? To, no to idziemy po prostu przed siebie. Stump to chodź, przejdziemy jakby przez nich tam. Oni tu idą w tą stronę, to idziemy w tamtą. Kosiarka,

Where we get our freedom. I don't know, guys. Let's Where we get our Mario. freedom. Mario! Get freedom. Mario! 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 Mario.

ta latarka robi robotę No klimatu No dlatego mówi robi robotę i to dobrą no. Szkoła. Szkoła, mam, mam. That's how

Oh! No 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 no! This group! Fuck you! Down there do we I'm dying. to go the other way. If you don't want to that's cool, I'm gonna go this way. No, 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 no. Uciekamy przed tamtym gost gost gostkiem, szybko. Uciekamy przed nim? Dobra. Yy, bardzo niestety. Dobra, w końcu to będzie normalny odcinek. Można z latarką łazić, po polsku gadać. Czy nie musimy gadać po angielsku? Tak. Yy, więc tak. Ta gra jest straszna, to trzeba przyznać, ale według mnie tylko przez tą latarkę i przez to, że jest ciemno. I przez dźwięki. No i, i przez ten jeden jump scare. Tak. Ale ja miałem z dwa. No, Alice in bed. D. Ej, słyszę jakby kroki. Ja to się. Lecimy tandy. Jezu, jak się wystraszyłem. No i nice fajny płacz. <słuch> Ej, teraz był dźwięk jak w szpitalu. Są te. No właśnie, słyszę. I krzyk był. Coś walnęło, jakby takie, tak jakby, jakbyś łyżkę walnął o ziemię. Taki dźwięk był. I szepty. No, gdzie tu jest wyjście z tego backrooms. W ogóle przepraszam, że na moim kanale nie było filmów. Ale nie dość, że Na moim kanale nie było filmów. No ja przepraszam, o światło. Ty! Kurde, myślałem, że to drabina. A tu było to! To było to! Pamiętasz to? Czekaj, mam plan jak się tam dostać. Włączam big. Włączamy big brain, ok? Big brain. ok? Lecimy. Okay. A to ogólnie jeśli chodzi o mój kanał, to nie było filmów, bo nie chciało mi się nagrywać i rok szkolny się zaczął. Ale pojawi się nie jest super hot. To jeszcze ten film tutaj co teraz jest. Chociaż może Super Hot będzie pierwszy. Nie wiem. Nie, proszę. Nie. Piu. Oh. Ej, Nie do... aktorzy. Nie dobijaj mnie. Piu. Total person. Oh, hello. Hello, multiple person, please don't not again not okay again. What okay do you want? no, stop it <laughs> <Not> okay <again. laughs> i I can literally see down the barrel <laughs> of your gun it shows zero bullets ha <laughs> oh. <laughs> ha. <laughs> What did you say? It was at this moment that he knew He fucked up We're from Poland Yeah But okay. But But? <laughs> my English is perfect <laughs> uh, Very perfect uh, yeah. yeah Yes, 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 yes oh, oh, Okay, oh, let's go school. ...underneath my skin ...buns your skin is oh fuck! Your your skin is perfect. Well, not really, cause I can see like almost all the way down the muscle. So, Do you see my skin? <laughs> <laughs> yeah. Yay! I've played this one before. Like you know this. ...backrooms, Dean. Game. Uh, uh Let's go, let's go. Hmm, why is that exit? I don't know. Hmm. <laughs> but there will not be a point. Oh. <laughs> Hej Tam coś jest? Tu, tu coś jest. Czyżby to przejście do następnego poziomu backrooms? Jak myślisz? Czego do mnie celujesz? Nie słyszę cię. Z, niestety się wyciszyłem. <grymne> <Okay. grymne>